Powołanie prokurenta co do zasady nie rodzi obowiązku zgłoszenia go do ubezpieczeń społecznych, ale rodzi obowiązek zgłoszenia go do ubezpieczenia zdrowotnego. A co w sytuacji, gdy do pełnienia obowiązków prokurenta jest powołany pracownik tej spółki? Czy od wynagrodzenia z tytułu prokury należy zapłacić wszystkie składki, czy tylko składkę zdrowotną? Zgodnie z artykułem sześć ustęp jeden ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych osoba powołana do pełnienia funkcji prokurenta nie podlega ubezpieczeniom społecznym. Osoby powołane do pełnienia funkcji na podstawie aktu powołania oraz prokurenci podlegają ubezpieczeniu zdrowotnemu, za wyjątkiem osób, które otrzymują przychody z artykułu trzynaście punkt pięć lub sześć ustawy o P I T i te przychody roczne nie przekroczą sześciu tysięcy złotych. Podstawę składki zdrowotnej w tej sytuacji stanowi wynagrodzenie z tytułu prokury. Wynagrodzenie to stanowią przychody uzyskane przez osoby powołane, niezależnie od sposobu ich powołania na składy zarządów, rad nadzorczych, komisji lub innych organów stanowiących osób prawnych. Ustawodawca nie podzielił tych przychodów ze względu na źródło przychodów, więc wszystkie przychody otrzymane z tytułu pełnienia tych funkcji stanowią podstawę do ubezpieczenia zdrowotnego.